Dzisiaj opowiem o trzech głównych powodach rosnącej popularności kompaktowych przestrzeni życiowych. Pierwsza to efektywność kosztowa. W miastach, gdzie ceny nieruchomości są niezwykle wysokie, mikroapartamenty oferują atrakcyjną alternatywę dla tradycyjnych mieszkań. Dzięki mniejszej powierzchni ich cena zakupu lub wynajmu jest znacznie niższa, no i czyni je to bardziej dostępnymi, szczególnie dla młodych ludzi, którzy wkraczają w dorosłość, w normalne swoje życie, na własny rachunek. Druga rzecz to styl życia i lokalizacja. Mikroapartamenty często znajdują się w centralnych lokalizacjach miejskich, co pozwala na łatwy dostęp do miejsc pracy, rozrywki lub innych udogodnień. Dla wielu osób ta bliskość jest ważniejsza niż posiadanie dużej przestrzeni mieszkalnej. I wreszcie trzecia cecha to podejście ekologiczne. Mniejsze przestrzenie wymagają mniej zasobów na ogrzewanie, na chłodzenie i utrzymanie. I wpisuje się to w trendy proekologiczne. Grzegorz Krawczuk, Royal Solutions.